T V Podkarpacie kropka P L.
Dzisiaj obchodzimy Dzień Przyjaciela. Pytamy więc sanoczan i turystów, czy mają przyjaciół i jakie życzenia składają im w tym szczególnym dniu.
Tak, mam przyjaciół. Powiem, że naprawdę, naprawdę można na nich liczyć. I no, pozdrawiam ich.
No pewnie, że mamy. Jak każdy.
No to są przyjaciele, jest ich w sumie wielu. I co więcej.
No mamy, mamy. Tylko w tych czasach różnie, wiadomo, nie? Z tymi przyjaciółmi.
No, oczywiście, każdy ma chyba.
Wielu tych przyjaciół, niewielu, daleko, blisko.
Nie no, przyjaciół to się ma zazwyczaj kilku, kilkoro, nie, to nie jest jakaś grupa większa, ale takie dwie, trzy najbliższe osoby.
Mam tylko jedną, tą najlepszą przyjaciółkę, ale oczywiście mam jeszcze również grono znajomych. No i czego mogę im życzyć? Przede wszystkim zdania matury za rok, zdrowia i szczęścia.
Ja niewielu mam przyjaciół i dlatego cenię ich sobie, bo prawdziwa przyjaźń objawia się w trudnych chwilach. Dlatego można mieć wielu znajomych, ale przyjaciół jest naprawdę kilku. Ja ich mam. Także polecam mieć prawdziwych, sprawdzonych przyjaciół, niewielu, ale pewnych. Moja mama pochodzi z Podkarpacia, z małej wioski niedaleko Jasła, Wrocanki. Także pozdrawiam całą rodzinę, która jest, przyjaciół z Rzeszowa, bo tam studiowałem, przyjaciół z Podkarpacia, z Krosna. Także wszystkiego dobrego im życzę i mam nadzieję do rychłego zobaczenia.
Mamy przyjaciół i bardzo ich pozdrawiamy i życzymy im wszystkiego, co najlepsze.
Dzień przyjaciela spędzamy na zakupach. Właśnie kupiłyśmy sobie biżuterię. Moja kuzynka kupiła biżuterię za dziewięćset złotych, a moja siostra kupiła biżuterię za trzysta złotych. I w ogóle nie będziemy się przyznawać i idziemy do domu. <laughs> Jeszcze pójdziemy na lody i na kawę. I to wszystko.
E, moim zdaniem to jest, przyjaciele są bardziej, bardzo potrzebni, bo jak ma się na przykład zły dzień, to zawsze pomogą, zawsze poratują <laughs> zakupami na przykład, albo e, nie wiem, dadzą lekcję, jak się nie ma w szkole. Naprawdę fajni są.
Dużo mam przyjaciół i daleko, i blisko. Kocham ludzi, myślę, że czasami kochają też mnie. Jeśli mamy czas, gospodarujemy go, trzeba go, można powiedzieć, zaklepać, wykupić. Czasami na grillu, wyjeżdżamy gdzieś razem, a czasami niestety tylko online. W zależności od odległości, które nas dzielą.
Przyjaciele są właśnie moi tutaj na miejscu, na szczęście, nie wyjechali nigdzie za granicę. Bardzo często spotykamy się właśnie u nas na ogrodzie bądź u nich, palimy wspólnie grilla.
Odpoczywamy zarazem ze sobą.
Ma pan przyjaciół? Czy jest ich wielu, czy niewielu, daleko, blisko?
Bardzo wielu, bardzo wielu bliskich przyjaciół, naprawdę, których serdecznie pozdrawiam teraz.
Fantastycznie. A niech pan nam trochę powie coś o tych przyjaciołach, jak spędzacie czas, czy, czy właśnie czy oni są bliżej, czy dalej?
Są bliżej właśnie, bardzo fajnie spędzamy czas, często razem na jakąś plażóweczkę, teraz w lecie w siateczkę jedziemy podbijać, czy to na treningach. No bardzo fajnie, bez nich na pewno w życiu byłoby dużo ciężej i gorzej.
A w trudnych chwilach przydają się przyjaciele?
No pewnie, że się przydają, zawsze pomogą.
Czego życzymy dzisiaj przyjaciołom? Czego pani życzy swoim przyjaciołom, tym i blisko, i daleko?
Poczucia humoru i wyrozumiałości.
Pogody, żeby się utrzymała, bo jutro tutaj słyszymy, że chyba coś będzie chyba kropiło tu u was, nie?
Może się uda.
Tak, nie.
Niech ściągnę okulary.
No żeby przyjaciółmi do końca, żeby nie opuszczali tych swoich przyjaciół.
nie znam się na chmurach, ale chyba będzie
Tego życzymy.
Bardzo dziękujemy.
I dużo zdrowia dla wszystkich przyjaciół.
Dzisiaj im życzę pogody ducha, miłego spędzonego dnia i wszystkiego dobrego. Oczywiście życzę im jak najlepszych relacji, żeby i oni nawiązywali ze swoimi przyjaciółmi, tak jak ja i z nimi.
Czego panie sobie nawzajem życzycie dzisiaj w tym takim bardzo szczególnym dniu?
Życzymy sobie zdrowia i pogody ducha. I to wszystko.
Żeby mieli naprawdę szczęśliwe życie, żeby mieli dużo pieniędzy, żeby byli zawsze tacy, jak teraz są.
Ja życzę im jak najbardziej wszystkiego dobrego, żebyśmy się spotkali w końcu w piątek na dualu i zjedli dobrą kiełbaskę. Jak oglądacie, to pozdrawiam bardzo.
Czego pani życzy swoim przyjaciołom?
No myślę, że takich sukcesów zawodowych, bo teraz no, taki okres akurat jest, że to się na pewno przyda.
Żeby byli szczerzy wobec nas, tak, żeby no, byli tacy, żebyśmy mogli na nich liczyć, tak? A nie, że nas zawiodą.
Czego można dzisiaj im życzyć? Żebyśmy dalej długo, długo ze sobą mogli spędzać yy, wolny czas.
T V Podkarpacie kropka P L.